Bracia i siostry, dziś 7 października przeżywamy na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego uroczystą inaugurację nowego roku akademickiego. Dla uczelni takiej jak Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego częścią ważną i integralną tej inauguracji jest Eucharystia, w której uczestniczymy. Nie tylko dlatego, że jest taki zwyczaj. Nawet nie tylko dlatego, żeby Panu Bogu zawsze dziękować, a dziękować zwłaszcza na Eucharystii, ale dlatego, żeby tę wielką tajemnicę wiary, jaką jest Eucharystia, czcić i wielbić wtedy, kiedy jesteśmy na mszy świętej, ale także po to, by później w refleksji teologicznej, naukowej do tego wracać i odsłaniać tę wielką tajemnicę wiary nie tylko tym, którzy studiują na wydziałach kościelnych, ale także tych wszystkich, którzy przyszli na ten uniwersytet, ponieważ oprócz rzetelnej nauki, wiedzy, mądrości, chcą jeszcze owego więcej formacji ludzkiej i formacji chrześcijańskiej. Dlatego chciałoby się powiedzieć, bardzo Wam dziękuję, trzódko mała, że przyszliście dzisiaj na tę mszę świętą, która wchodzi w istotę dzisiejszej inauguracji i że zrozumieliście tę specyfikę uczelni, która jest związana z Kościołem bardziej inaczej niż wszystkie inne uczelnie, a równocześnie pragnie służyć. Pragnie służyć wierze, pragnie służyć Kościołowi. Przeżywamy tę inaugurację w dniu, kiedy Kościół przeżywa święto Matki Bożej Różańcowej. To jest to święto, które nam pozwala rozważać tajemnicę odkupienia w tajemnicach różańcowych. Rozważać tajemnicę odkupienia niejako pod przewodnictwem Matki Najświętszej. Bardzo często papież Jan Paweł II, który ustanowił czwartą część różańca, tajemnicę światła, powtarzał, że to jest historia zbawienia na kolanach.
Rozważana w tym rytmicznym, ale przecież jakże głębokim powtarzaniu modlitwy Ojcze Nasz, a potem modlitwy Zdrowaś Maryjo, bądź pozdrowiona. To Zdrowaś Maryjo, bądź pozdrowiona to są pierwsze słowa anioła Gabriela, które dzisiaj słyszymy w tajemnicy zwiastowania, albowiem czytania dzisiejsze niejako przybliżają nam dwie spośród 20 tajemnic Różańca. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. I dopiero potem następuje, po tak wspaniałym pozdrowieniu, niejako nawiązującym, choć Maryja o tym nie wie, do niepokalanego poczęcia, dopiero po tym pozdrowieniu przychodzi propozycja i zwiastowanie Matce Najświętszej tego, że będzie matką Syna Bożego, na który naród wybrany, na którego naród wybrany czekał przez wieki. I potem następuje dialog. Dialog, który jest ze strony Maryi stawianiem konkretnych pytań. Nawet w pewnym sensie jest to również poddawanie w wątpliwość tych niespodziewanych słów. Ale nie po to, by odrzucić propozycję Boga. Po to, by ją lepiej zrozumieć, by odkryć bardziej na tyle, na ile misterium, na ile tajemnica da się odkryć, tę wielką prawdę o wcieleniu, z którą przychodzi anioł do Maryi. I ta refleksja, ta rozmowa, to stawianie pytań prowadzi w końcu do tego jednego słowa fiat. Niech mi się stanie. Oto ja służebnica Pańska. Czy nie ma w tym dialogu Maryi z aniołem, wysłannikiem Boga, tak naprawdę dialogu Maryi ze Słowem Boga, które przynosi anioł, czy nie ma jakiejś analogii, jakiegoś podobieństwa do tego, co robi każdy teolog, uprawiający teologię, studiujący teologię, wykładający teologię? Stawia pytania, stając wobec tajemnicy, przyjmując tajemnicę wiarą, ale próbując uchylić rąbka na tyle, na ile da się to zrobić ludzkim rozumem. I ta wasza praca uniwersytecka na wydziałach kościelnych przede wszystkim, ale także na innych wydziałach jest zadaniem waszym postawienia człowieka, postawienia studenta, siebie samego wobec tego Słowa Bożego, któremu służymy, któremu służycie, po to, by człowiek, młody człowiek, każdy z nas mógł zakończyć ten dialog poszukiwania teologicznego czy humanistycznego, mógł zakończyć tym fiat na miarę swojego powołania i na miarę swoich zadań.
Także druga tajemnica, którą dzisiaj w Słowie Bożym czytamy, rozważamy, to jest tajemnica zesłania Ducha Świętego. Ten fragment zapisu ewangelicznego, który mówi o 10 dniach między wniebowstąpieniem a zesłaniem Ducha Świętego, kiedy apostołowie są zgromadzeni w wieczerniku. Wiedzą, że czegoś im jeszcze brakuje i wiedzą, że Pan Jezus zapowiedział Ducha Świętego, który im wszystko przypomni. Jak oczekują na Niego? Oczekują zgromadzeni we wspólnocie i oczekują na modlitwie. Zanim się ma coś wielkiego rozpocząć, bo Kościół ruszy po zesłaniu Ducha Świętego, zanim się to wszystko ma zacząć i zacząć ma działanie Kościół, ten nowy etap historii zbawienia, jest modlitwa, jest wspólnota. Czy uniwersytet, który ma ruszyć w nowy rok akademicki, nie ma także obowiązku, by go rozpoczynać na modlitwie i pytać się, w jakim sensie jesteśmy wspólnotą profesorów, studentów, pracowników. W jakim sensie jesteśmy wspólnotą w sensie Universitas, która zaczyna nowy rok akademicki. To jest także pytanie, które wynika z dziś przeczytanego Słowa Bożego. I trzecie i ostatnie pytanie, które chciałbym w tym kontekście postawić, jest to pytanie, które jakby powstaje z kontekstu ustanowienia tego święta dzisiejszego przez papieża w XVI wieku, w roku 1571, kiedy Europa w obronie przed utratą tożsamości, wolności, suwerenności modli się cała na różańcu przed nawałą, która idzie turecką. Bitwa pod Lepanto, dziś jej rocznica, jest nie tylko zwycięstwem militarnym, ale jest jakby szczytem wymodlonej troski o tożsamość tej wielkiej rodziny narodów europejskich w tamtym czasie. Ile razy potem jeszcze Europa broniła swojej tożsamości. I to broniła ją nie tylko armią, bo to jest tylko jeden ze sposobów, ale broniła przede wszystkim mocą wiary i mocą modlitwy. Także dzisiaj pewnie dużo mniej byśmy się bali tego wszystkiego, co się dzieje w wielkim kotle migracyjnym współczesnego świata i Europy. Na pewno byśmy się mniej bali, gdybyśmy byli mocni w wierze, gdybyśmy byli mocni w moralności, gdybyśmy byli mocni w modlitwie.
A więc jest to pytanie w kontekście ustanowienia tego święta, pytanie o naszą chrześcijańską troskę, o tożsamość. I to nie tylko Europy, Polski, ale tożsamość siebie samego, wyznawanej, praktykowanej wierze i w życiu, które z tej wiary wynika. I to jest także to trzecie pytanie, które trzeba sobie postawić jako pytanie o tożsamość uniwersytetu jako uczelni służącej prawdzie, odkrywającej prawdę, nie stanowiącej prawdy, ale idącej do tej prawdy przez poszukiwania naukowe. To jest pytanie o tożsamość w płaszczyźnie wychowania informacji ludzi wam powierzonych. To jest pytanie o wielkie, o tożsamość uniwersytetu, uczelni, zwłaszcza tego uniwersytetu, w którym jesteśmy i w którym rozpoczynamy nowy rok akademicki. Żeby nie ulec pokusie dobierania tematów, które nam podsuwa dzisiejszy mocno relatywny świat, dobierania tematów modnych, bo może lepiej płacą za granty takie, żeby nie ulec pokusie dobierania do tych tematów ludzi, którzy będą je przedstawiać nieobiektywnie, ale jednostronnie. To też jest pytanie o tożsamość. A więc mamy pytanie i o wspólnotę, i wspólnotę modlitwy. Mamy pytanie o ten dyskurs naukowy służący objawieniu po to, by dojść do niech mi się stanie według Twego słowa. I wreszcie mamy pytanie o troskę, o tożsamość naszej wiary, tożsamość naszej postawy życiowej, ale także o tożsamość uczelni, na której dzisiaj rozpoczyna się uroczyście nowy rok akademicki. Módlmy się więc dziś w tych wszystkich intencjach, w intencji wszystkich, którzy uniwersytet stanowią, o dobry, owocny i błogosławiony nowy rok akademicki.